Dzisiaj wskażę Wam na miejsca w Koranie, z których wynika, że Jezus jest królem dnia sądu, a tym królem jest tylko Bóg. Będzie to kolejny koraniczny dowód na to, że Jezus jest Bogiem. Będzie to dowód na bóstwo Jezusa. Ale zacznijmy najpierw od Ewangelii, z której jasno wynika, że Jezus jest królem. I tak, w Mateusza dwadzieścia jeden, cztery, pięć czytamy. Stało się to, żeby się spełniło słowo proroka. Powiedzcie córze syjońskiej, oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. U Jana osiemnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem czytamy. Odpowiedział Jezus Piłatowi: Królestwo moje nie jest z tego świata. Następnie Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Następnie w Apokalipsie jeden, wersety, werset pięć czytamy: I od Jezusa Chrystusa, świadka wiernego, pierworodnego umarłych i władcy królów ziemi. W Apokalipsie dziewiętnaście, szesnaście czytamy także: a na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię, Król królów i Pan panów. Także u Jana pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy czytamy: Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Posługuję się tutaj tłumaczeniem z Biblii Tysiąclecia, jeśli chodzi o Ewangelię. U Jana pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem czytamy następnie. Przekazał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu, nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego. Zatem król i godzina, czyli ten dzień sądu, dzień ostatni, koniec świata, są ze sobą ściśle powiązane. Zatem z królewskim majestatem Mesjasza ściśle łączy się kwestia dnia ostatecznego. A o tym, że Jezus jest królem dnia sądu, świadczy wiele miejsc Ewangelii. Na przykład w Mateusza dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy Jezus jawi się jako Syn Człowieczy przychodzący w swej chwale wraz ze, wraz ze wszystkimi aniołami i zasiadający na tronie pełnym chwały w celu zgromadzenia ludzi ze wszystkich narodów i oddzielenia dobrych od złych. Natomiast u Jana pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści jest on sędzią sprawiedliwym, którego głos usłyszą wszyscy spoczywający w grobach, Jednych ludzi obdarzy on zmartwychwstaniem życia, a na drugich wyda wyrok potępienia. Ponadto z, z Mateusza dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden dowiadujemy się, że z przyjściem Syna Człowieczego będzie jak z błyskawicą, która zabłysnąwszy na wschodzie świeci aż na zachodzie. Wtedy to na niebie ukaże się jego znak, czyli krzyż, a po wielkim ucisku przyjdzie on na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą w towarzystwie aniołów, które na jego rozkaz zgromadzą jego wybranych ze wszystkich stron świata. Z kolei w, u Jana jedenaście dwadzieścia pięć Jezus mówi o sobie, iż jest on zmartwychwstaniem i życiem. U Jana czternaście sześć drogą, prawdą i życiem, natomiast u Jana osiem dwanaście światłością świata i światłem życia. Zatem widać, jak mocno w Ewangelii związana jest postać Jezusa, Króla, z dniem ostatnim oraz sądem, do którego to wydarzenia wszystko ostatecznie się tutaj sprowadza. Z wydarzeniem tym łączą go również muzułmanie na podstawie sunny, chociażby w oparciu o to, co poniżej podaje Sahih al-Bukhari, Księga czterdzieści sześć, Hadis trzydzieści siedem. Czytamy tam tak. Wysłannik Allaha, czyli Mahomet, powiedział: godzina nie zostanie ustanowiona, dopóki syn Marii nie zstąpi między wami ze sprawiedliwym sądem. Złamie on krzyż, zabije świnię i zniesie dżizję, czyli ten podatek. Jezus jawi się tutaj jako zwykły wysłannik oraz doskonały muzułmanin, który w dniu ostatecznym złamie krzyż, w domyśle chrześcijaństwo, zniesie on chrześcijaństwo. I sądzić będzie sprawiedliwie, aczkolwiek podług kryteriów Koranu. A zatem nie jest on tym samym Mesjaszem, którego wyczekują chrześcijanie, jeśli chodzi o powtórne przyjście. Jednakże nie zmienia to faktu, że również w islamie postać Jezusa związana jest z dniem ostatnim, w którym będzie on pełnił funkcję sędziego, co dodatkowo świadczy o tym, że jest on kimś znacznie więcej, aniżeli tylko zwykłym posłańcem Boga i człowiekiem. Choć muzułmanie nie uważają Mesjasza za króla, to z Koranu wynika, że Jezus jest królem dnia sądu, jako Bóg sprawiedliwy. Więc mamy tutaj kolejny przykład ukrytej w głębi Koranu ewangelicznej prawdy, aczkolwiek do jej odkrycia niezbędny jest oryginał arabski. Powróćmy teraz do tego fragmentu, który już znacie z, z filmiku poświęconym godzinie. Chodzi o surę czterdzieści trzy, wersety pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt jeden. W wersecie sześćdziesiąt jeden pojawia się odnośnie Jezusa następująca informacja. A zaprawdę On, czyli Jezus, syn Marii, a zaprawdę On z pewnością jest wiedzą dla godziny, więc nie powątpiewajcie w nią i podążajcie za mną, to jest droga prosta. Wcześniej też dowiedzieliśmy się, że, że Godzinę, czyli to ostatni dzień sądu zna tylko Bóg, a tutaj Jezus jest wiedzą godziny, więc wychodzi na to, że Jezus jest Bogiem. I dalej, teraz w, tym, w tej surze czterdzieści trzy czyta, czytamy dalej. Jeszcze raz. A zaprawdę On z pewnością jest wiedzą dla godziny, więc nie powątpiewajcie w nią i podążajcie za mną. To jest droga prosta. I niech nie zmyli was szatan, bowiem on dla was to jawny wróg. I kiedy przyszedł Jezus z jasnymi dowodami, powiedział: przyszedłem do was z mądrości oraz aby wyjaśnić wam pewne rzeczy, w których się różnicie, zatem bójcie się Boga i posłuchajcie się mnie, bowiem Bóg jest moim Panem i waszym Panem, zatem czcijcie Go, to jest droga prosta. I poróżniły się odłamy pomiędzy sobą, a biada tym, którzy wzgardzili karą dnia bolesnego, czyli tym dnia sądu. Czyż czekają, aż godzina przyjdzie na nich nagle, a oni tego nie dostrzegą? Tego dnia przyjaciele będą sobie nawzajem wrogami, oprócz bogobojnych. O słudzy moi, nie miejcie strachu tego dnia i nie rozpaczajcie. Ci, którzy uwierzyli w nasze znaki i byli poddanymi, wejdźcie do raju. Wy i wasze żony zostaniecie zadowoleni. Będą krążyć dla nich złote talerze oraz puchary. Tam będzie wszystko, czego zapragną dusze oraz to, co zadowala oczy, i wy będziecie w nim przebywać na wieczność. A to jest raj, który odziedziczyliście za to, co czyniliście. Jest w nim dla was obfitość owoców, z których będziecie spożywać, bowiem przestępcy znajdą się w karze piekla, piekła i pozostaną w nim na wieczność. Nie będzie dla nich ulgi i będą w nim rozpaczać. A my nie znikczemniliśmy ich, lecz oni samych, samych siebie znikczemnili. No i tutaj kluczowy werset siedemdziesiąt siedem. I zawołają, czyli ci z piekła, i zawołają: o królu, niech wyda wyrok na nas twój Pan. A on odpowie: zaprawdę wy zostajecie, bowiem przyszliśmy do was w prawdzie, ale większość z was nienawidzi prawdy. Ten werset odnosi się również do Jezusa. Tutaj mówi Jezus. Niech wyda wyrok na nas twój Pan. A oni zwracają się, ci z piekła, zwracają się do Jezusa: o królu. W oryginale arabskim, czyli tutaj ten król oraz godzina łączą się ze sobą. Jeśli sięgniecie do wersetu sześćdziesiąt jeden, czterdzieści trzy, sześćdziesiąt jeden, i on się łączy z tym wersetem siedemdziesiąt siedem, bo król i godzina są ze sobą powiązane, nie tylko w Koranie, ale także w, w Ewangelii, w Nowym Testamencie. W tym wersecie siedemdziesiąt siedem pojawia, przy, w miejscu królu pojawia się w oryginale wyraz Maliku. Malik jest to słowo, które oznacza dosłownie królujący, ale możemy go przetłumaczyć jako król, władca, właściciel, właściwie król, król jest dobrym tłumaczeniem tutaj. I ta, ten wyraz, Malik, w Koranie pojawia się trzy razy w liczbie pojedynczej i odnosi się on zawsze do Boga. I tak, po raz pierwszy ten wyraz, ten Malik, pojawia się w pierwszej surze właściwie otwierającej, w której czytamy: w imię Boga miłosiernego, miłościwego, chwała Bogu, Panu światów, miłosiernemu, miłościwemu. I werset czwarty, królowi dnia sądu, czyli król i dzień sądu łączą się. I tutaj królowi, tutaj w tym miejscu pojawia się w wersecie cztery ten Malik w liczbie pojedynczej. Drugi raz pojawia się on w tym wersecie sury czterdzieści trzy, siedemdziesiąt siedem, który odnosi się do Jezusa, i zawołają: o królu, niech wyda wyrok na nas twój Pan. A on odpowie: zaprawdę wy zostajecie, czyli Jezus tu wydaje sąd. Po raz trzeci ten wyraz Malik pojawia się w surze trzy, werset dwadzieścia sześć, gdzie czytamy: powiedz, o Boże, Królu Królestwa, dajesz królestwo komu chcesz i pozbawiasz królestwa kogo chcesz, honorujesz kogo chcesz i poniżasz kogo chcesz. W twoim ręku jest dobro, zaprawdę posiadasz moc nad każdą rzeczą. Nie tylko potwierdza się tutaj ukryta w Koranie ewangeliczna jedność Ojca i Syna, ja i Ojciec jedno jesteśmy, czytamy u Jana dziesięć trzydzieści, lecz także uwidacznia się wyższość Ojca nad Synem. U Jana czternaście dwadzieścia osiem czytamy, bo Ojciec większy jest ode mnie. I tutaj mamy w wersecie trzy dwadzieścia sześć, dajesz królestwo komu chcesz. Ojciec przekazuje tutaj królestwo Synowi. Dostrzeżenie tych ewangelicznych prawd stało się możliwe dzięki właściwemu oddaniu formy Malik z wersetu czterdzieści trzy siedemdziesiąt siedem odnoszącego się do Jezusa oraz utożsamieniu jej z Jezusem, pojawiającym się tutaj jako sługa Boży, którego poproszono o wydanie wyroku w czasie Dnia Sądu. To ujednolicenie także wskazuje na to, że forma ta jest tożsama z, z tą formą z wersetu jeden cztery, czyli Królowi Dnia Sądu. Jednakże ten koraniczny obraz jedności Ojca i Syna oraz wyższości Ojca nad Synem niestety został w tłumaczeniach polskich i nie tylko polskich tłumaczeniach utracony poprzez wtrącenie dezorientującej nazwy Malik oraz podanie mylących objaśnień. Jak zobaczycie w tłumaczeniu, w tym wersecie czterdzieści trzy siedemdziesiąt siedem nie pojawia się król albo królujący czy władca, choć tutaj jest Malik a, w języku arabskim, a pojawia się nazwa własna Malik, która nikomu niczego właściwie nie mówi.
Pojawiają się tutaj też przypisy i w tych przypisach pojawia się wyjaśnienie, że Malik to strażnik, z, z reguły jest taki, takie objaśnienie, Malik to strażnik ognia piekielnego. Tak, tak głosi tradycja muzułmańska właściwie. Ale ten Malik to jest ktoś inny, to jest Bóg. Otóż w, w słowniku imion muzułmańskich autorstwa Salahuddin dziewiętnaście, przepraszam, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku znajduje się następująca definicja Malika ze wzdłużoną samogłoską A, czyli Malik. No to celowo tutaj wydłużam. Jest to Malik, królujący, dosłownie, w której pojawia się pewna dostrzegalna sprzeczność. I tak, w tej definicji czytamy. Malik to posiadacz, właściciel, mistrz. Al-Malik, właściciel, jedno z imion Allaha. Właściciel suwerenności, zwierzchnictwa. Pan dnia sądu. Imię anioła także, to jest jako druga definicja. Imię anioła Malika. Pierwsza kwestia. Przy okazji dopowiem wam, że w tradycji muzułmańskiej istnieje, istnieje dziewięćdziesiąt dziewięć imion Allaha. Ale, żad, ale tutaj żadnym z tych imion nie jest Jahwe. Allah to nie Jahwe. Allah nie ma tutaj imienia Jahwe. To jest właśnie kolejny argument na to, że Allah i Jahwe to nie jest ten sam Bóg, o, o czym mówiłem w, w pierwszym nagraniu. Jeśli chodzi o imię anioła Malik w Koranie, to czy w Koranie może być dwóch Malików? Czy może być dwóch króli? No i tutaj, tutaj pojawia się problem, bo Malik odnosi się na poziomie Koranu tylko i wyłącznie do Boga. Chodzi o liczbę pojedynczą. I na koniec, właściwie ta tradycja muzułmańska o Maliku pochodzi z, no, z Sunny. Sunna jest to drugie źródło dla muzułmanów po Koranie, takie ważne, jak gdyby jest to fundament też dla niektórych muzułmanów. Sunna to są właściwie takie spisy tego, co mówił prorok, czy tego, co ktoś tam powiedział o proroku i tak dalej. No i ta, ta historia o Maliku pochodzi właściwie z pewnej no, historii o podróży Mahometa, o nocnej podróży Mahometa, w której to został on w niebo wzięty właściwie. No ale tutaj pojawia się pewien problem. I tak, przeczytam. Praktyka utożsamiania Malika ze strażnikiem ognia piekielnego jest błędną, a co najmniej bardzo naciąganą, zważywszy, iż takiego anioła na próżno poszukiwać w trzech natchnionych księgach, Starym Testamencie, Ewangelii oraz Koranie. Natomiast poleganie na pozakoranicznej anegdocie, przekazywanej z ust do ust, nie jest wystarczające i w ogóle nie przekonuje. Tym bardziej, że, że niewykluczone, iż jej źródłem mógł być po prostu zwykły sen proroka. Do tego problemu nawiązuje Faid al-Kashani dwa tysiące dwudziesty pierwszy, podając, że niektórzy twierdzą, że miradż proroka, miradż to jest ta właśnie podróż nocna, o której wspomniałem, że miradż proroka miał miejsce podczas jego snu, podczas gdy inni mówią, że miradż był po prostu duchowy. W Encyklopedii Britannica podobnie czytamy, iż miradż Mahometa to nieustające źródło spekulacji wśród muzułmanów. Niektórzy twierdzą, że w niebo wstąpienie było tylko snem, inni spekulują, że tylko dusza Mahometa weszła do nieba, podczas gdy jego ciało pozostało na ziemi. W tym, w tym miradżu, w tej podróży nocnej Mahomet miał niejako spotkać Malika, tego strażnika ognia piekielnego, który pokazał mu ten ogień właściwie i Mahomet się przestraszył i kazał zaraz zamknąć pokrywę piekła, bo był tak przerażony. Ponadto ciągle trwa debata naukowa na temat tego, czy incydent z wniebowstąpieniem proroka był fizyczną podróżą, czy też snem. Podstawowa trudność w ustaleniu, czy miradż, czyli ta nocna podróż Mahometa, w której niejako spotkał, miał on spotkać tego Malika, jeszcze raz, podstawowa trudność w, ust, ale w ustaleniu, czy miradż ten naprawdę miał miejsce, czy też nie, polega przede wszystkim na tym, że zdarzenie to nie miało żadnych świadków, którzy mogliby potwierdzić jego prawdziwość. Dla porównania, w niebo wstąpienie Jezusa oraz jego przemienienie na górze Tabor odbyło się w obecności uczniów, którzy jako naoczni świadkowie następnie poświadczyli prawdziwość tych cudów. Użycie nazwy Malik w kontekście dotyczącym Jezusa oraz godziny oznacza, iż odnosi się ona do Niego. Tym bardziej, że z Ewangelii wiemy, że jest On królem, aczkolwiek Jego królestwo nie jest z tego świata oraz pozostaje z Ojcem w jedności. Co więcej, nazwa ta w liczbie pojedynczej na poziomie Koranu zarezerwowana jest tylko i wyłącznie dla Boga, ponieważ w Koranie nie może być dwóch królów, dwóch właściwie rządzących, dwóch władców dnia ostatecznego. Jest nim właściwie tylko Bóg.